No cześć, pokażę Wam, jak na szydełku wydziergać taką oto czapkę. Bardzo prosty i urokliwy wzór. Czapka została zrobiona z włóczki Nepal Drops. Przydadzą nam się dwa rozmiary szydełek, 4 mm i 3 mm. Zanim przejdziemy do dziergania, zapraszam Was do siebie na media społecznościowe, Instagram oraz Facebook Magda i Sznurek. Zapraszam też na Patronite oraz na Buy Coffee.
Zaczynamy od 10 oczek łańcuszka. Pierwsze oczko robię tak, że na palcu wskazującym sobie zawijam nitkę, tak żeby się skrzyżowała. Tutaj mam końcówkę przy małym palcu. Przytrzymuję, ściągam z palca, przez środek przekładam teraz nitkę od motka i wyciągam taką pętelkę. Ciągnę za końcówkę, żeby zacisnąć, a ciągnę za nitkę od motka po to, żeby zmniejszyć wielkość tej naszej pętelki. Do środka szydełko i tutaj jeszcze sobie dopasuję. Następnie narzut. Tu przytrzymuję sobie nitkę końcową i przerabiamy. Raz, narzut, dwa, narzut, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Teraz będziemy robić pierwszy rządek, który będzie składał się z półsłupków. Półsłupków w sumie będziemy mieć 9, bo jedno oczko, to dziesiąte, będzie oczkiem zwrotnym. Ono tak się będzie z boku układać i będzie robić taką jakby ściankę. I wbijam się w pierwsze oczko, o tutaj, pod dwie nitki. Czyli tu mam na szydełku dwie, a pod spodem jest jedna nitka. Przeciągam nitkę, mam dwie pętelki na szydełku, robię narzut i przez te dwie pętelki na szydełku przeciągam nitkę. Mamy pierwszy półsłupek, potem znowu wbijam się tak samo, czyli pod dwie nitki przeciągam nitkę, narzut, przeciągam przez dwie pętelki na szydełku. I tak jedziemy do samego końca, czyli same półsłupki. I tak wygląda pierwszy rządek. Drugi będzie podobny, ale będzie mała różnica przy wbijaniu szydełka. Będziemy robić troszeczkę inaczej, zaraz to pokażę. I od tego drugiego rzędu, który za chwilę będziemy robić, ta zmiana już będzie obowiązywać na stałe, aż do samego końca, gdy zrobimy odpowiednią długość naszego ściągacza czapki. Tu przy supełku trzeba sobie pomóc palcem i wbić się pod dwie nitki, jest pyk. Pierwszy rządek gotowy, jak mała gąsienica. Drugi rząd i każdy następny, każdy zaczynamy od oczka w górę, czyli narzut, przerabiam, odwracam robótkę i teraz ta zmiana, o której mówiłam, to będziemy wbijać się za każdym razem w każdym rzędzie pod pierwsze i ostatnie oczko, wbijając się pod dwie nitki.
Natomiast oczka, które tutaj mam pomiędzy pierwszym i ostatnim, będziemy przerabiać, wbijając się tylko pod jedną nitkę, pod tą nitkę zewnętrzną. Ta nitka od brzucha zostaje nieruszona, a ta od zewnątrz będzie przerobiona półsłupkiem. Czyli mamy tutaj pierwszy półsłupek za jedną nitkę, drugi, trzeci, czwarty i teraz piąty, szósty i siódmy, a ostatni na końcu, tak jak zapowiadałam, wbijamy się pod dwie nitki i przerabiamy też półsłupkiem. No i drugi rządek jest gotowy. Każdy następny to oczko w górę, obrót i znowu pierwszy przerabiam, wbijając się pod dwie nitki. A tutaj teraz te następne w środku, pomiędzy pierwszym i ostatnim, przerabiamy tylko za tą jedną zewnętrzną nitkę. I tak jedziemy już do końca i tutaj nic absolutnie się nie zmieni. To, jaką długość powinniśmy zrobić tego naszego ściągacza, zależy tylko od tego, jaki macie obwód głowy. O, końcówka, dwie nitki już, ostatnie oczko i znowu oczko w górę, obrót i znowu pierwsze normalnie, a potem w środku za jedną nitkę. I podczas pracy, jak już będziecie mieć większy kawałek ściągacza, trzeba sobie po prostu dokładać do głowy i sprawdzać, jak dużo brakuje nam do tego, żeby końce ściągacza się ze sobą styknęły. <clears throat> I ja na tej zasadzie sprawdzam, jaki potrzebuję ściągacz. W momencie, kiedy zostawiamy te pojedyncze nitki nieprzerobione, o te tutaj w środku, zaczynają nam się robić takie fajne garby, które będą właśnie imitować ten nasz ściągacz, będą powodowało, że też to fajnie wygląda i to staje się takie też elastyczne. Tak więc cały czas pracujemy, przerabiając tylko za tą jedną nitkę w środku, <laughs> a po bokach już przerabiamy, wbijając się pod dwie nitki.
Gotowe? U mnie wyszło 48 cm. Teraz składam to na pół. Do siebie ustawiam tą część, gdzie mam pętelkę, w którą wkładam szydełko. Oczko w górę. Pyk. I teraz po pierwsze wbijam się od razu w to oczko, które tutaj mam przy brzegu. I dopiero teraz biorę drugą część, drugi brzeg i szukam tutaj pierwszego oczka do wbicia.
Dobra, o jeszcze tu się gdzieś nadziałam i jest. I robimy teraz oczka ścisłe, czyli przeciągam nitkę przez oczko tutaj z brzegu tego zewnętrznego i tego tutaj od brzucha. Gdzieś mi się zaciągnęła nitka, jest i tutaj. I teraz przekładam tą pętelkę jeszcze przez oczko, które mam na szydełku. Musi zostać nam tylko jedna pętelka. Zróbmy to jeszcze raz. Wbijam się tutaj pod pełne oczko, pod dwie nitki. Naprzeciwko, na brzegu szukam pojedynczej nitki. Przeciągam przez wszystko nitkę od motka i przez pętelkę na szydełku. I tak za każdym razem. Przeciągam, przeciągam. Wbijam się, naprzeciwko też się wbijam i przeciągam. O, tak to wygląda i do końca. Gotowe? Tak będzie wyglądać szew, który tutaj nam zostanie z tego łączenia. On teraz jest bardziej widoczny, ale w momencie, kiedy przybędzie nam materiału i ta czapka będzie większa, to tak nie będzie już widać. To nam troszeczkę zniknie. Będzie oczywiście taka większa wypukłość, ale nie będzie tak widoczna. No. I teraz oczko w górę, narzut i będziemy obrabiać półsłupkami nawijanymi o tutaj cały tutejszy brzeg. Wbijamy się półsłupkiem nawijanym w to samo oczko, z którego wychodzi nam tutaj ta pętelka. Wbijam się, przeciągam, mam 3 pętelki na szydełku, robię narzut i przez te wszystkie pętelki przeciągam nitkę. I teraz znowu narzut i dalej będziemy pracować tylko na pojedynczych półsłupkach nawijanych. Pierwszy stawiam już tutaj, szukam sobie tam miejsca i przeciągam nitkę przez wszystkie pętelki. Narzut i teraz o tutaj przechodzę, mamy takie jakby paseczki, które oddzielają nam te takie wystające garby i tam w tych paskach musimy wstawiać te nasze półsłupki nawijane. Tutaj mamy rządek półsłupków, widać. I jak sobie tu podważymy, to mamy dwie nitki, pod które się wbiłam i przerabiam półsłupkiem nawijanym. Potem mamy rządek, gdzie jest ten garb. Widać tutaj te nitki zostawione i tu jest u góry takie oczko, w które łatwo trafić i zrobić półsłupek nawijany. Narzut i potem przechodzimy znowu tutaj do półsłupków, więc tutaj wbijam się, szukam sobie miejsca i przerabiam. Narzut i potem szukam dalej.
I tak co krok teraz tutaj na tym garbie. I tak w tych samych miejscach szukamy tam, gdzie możemy się wbić. I tu w garbie, i potem tutaj, i w następnym. I tak co krok robimy półsłupki nawijane. Zobaczcie, mniej więcej są, znaczy nie mniej więcej, myślę, że są takie same odstępy. Nie jest tak, że jeden na drugi nachodzi. I tak jedziemy dookoła. Prawie skończyłam. Mówię prawie dlatego, że mam tutaj jeszcze jedno miejsce do przerobienia. Możecie się zastanawiać, czy je przerobić, czy nie. O tutaj. Ja je przerabiam, dlatego że jeżeli tego nie zrobię, to będę mieć taką dziurkę później, będzie przestrzeń wolna, natomiast zobaczcie, jak się fajnie teraz nam wypełniło. To jest ten moment, kiedy liczymy sobie, ile mamy oczek. Zaczynamy tutaj od brzegu, od tego oczka, które rozpoczęło nam rządek. To jest pierwsze oczko poziome i liczymy. Dobrze, żeby była liczba nieparzysta oczek. U mnie wyszła liczba parzysta, więc muszę ją zmienić, a zmieniam ją dodając jeszcze jedno oczko. No i teraz mam nieparzystą liczbę. Nie będziemy zamykać tego rzędu, tylko od razu przechodzimy do dziergania następnego, bo będziemy dziergać naszą czapkę spiralą, czyli od razu robię narzut i tutaj szukam pierwszego poziomego oczka i pracujemy cały czas półsłupkami nawijanymi, czyli po narzucie od razu wbijam się tutaj w to pierwsze oczko i przeciągam nitkę. Mam 3 pętelki, narzut, przerabiam je wszystkie. Zmiana, jaka następuje w tym rzędzie, to to, że w takim oczku robimy po dwa półsłupki nawijane, czyli jak zrobiłam teraz jeden w tym oczku, to od razu robię następny i pyk, coś tu mi haczy, o jest. I mam dwa półsłupki nawijane. Teraz robię narzut, omijam jedno oczko i to samo powtarzam w kolejnym oczku. Półsłupek nawijany numer 1 i półsłupek nawijany numer 2. I tak będziemy robić cały czas, czyli teraz narzut, jedno oczko opuszczam i w następne wbijam się dwoma półsłupkami nawijanymi. Raz, dwa. Tak wygląda nasz ścieg teraz cały czas. Omijam i w następny pierwszy półsłupek nawijany i drugi półsłupek nawijany. Przerwa i znowu półsłupek nawijany numer 1, półsłupek nawijany numer 2. I tak pracujemy teraz cały czas. Kiedy skończę ten rządek, to pokażę, jak zrobić rządek numer 3 i każdy następny. Bo potem już tych zmian żadnych nie będzie i nie będzie żadnych, myślę, że już niewiadomych, bo będziemy robić cały czas już później to samo w tych samych miejscach.
Czyli dwa półsłupki nawijane, przerwa w jednym oczku, dwa półsłupki nawijane, przerwa i tak cały czas. I znowu prawie kończę rząd. Tutaj mam dwa półsłupki nawijane z poprzedniego rzędu i tam w środek wbijam się i robię też dwa półsłupki nawijane. I teraz mam tu oczko przerwę, a następnie rozpoczyna mi się rząd, gdzie robiliśmy właśnie po te dwa półsłupki nawijane, oczko przerwy, dwa półsłupki nawijane, oczko przerwy. I tutaj właśnie pracujemy pomiędzy półsłupkami nawijanymi z poprzedniego rzędu. Tu w środek wbijam się i tworzę kolejne dwa półsłupki nawijane w jednym oczku. I znowu tu będziemy mieć przerwę, a tutaj wbijamy się pomiędzy dwa półsłupki nawijane z poprzedniego rzędu. I tak już będzie do momentu, aż uzyskamy odpowiednią wielkość czapki. I kiedy już wydziergamy ten fragment większy, pokażę, jak zmniejszać liczbę oczek. Tymczasem czeka nas praca o taka, czyli dwa półsłupki nawijane w miejscu, gdzie tutaj mamy dwa półsłupki nawijane z poprzedniego rzędu, to po środku. I znowu tutaj w środek pomiędzy, tu w środek pomiędzy i tylko tyle. Już widać taki fajny warkoczyk, taki ścieg, który będzie układał się pionowo w każdym z tych miejsc. No to pracujemy dalej, wiemy co robić. I jeszcze jedna ważna sprawa, z którą pomyślałam, że może być problem, może być pytanie, jak to zrobić. Czy w momencie, kiedy tutaj mamy te dwa półsłupki nawijane z poprzedniego rzędu, wbijamy się tylko pod oczko, czy tam dalej głębiej? Bo jak tak głębiej sięgniemy i rozłożymy te dwa słupki, półsłupki nawijane, to w pośrodku jeszcze jest taka nitka, o tam daleko z tyłu, chyba to widać. Więc my wbijamy się właśnie tam głębiej pod tą nitkę, bo zobaczcie, jaka jest różnica, jak się wbijemy tylko pod oczko. Pierwszy półsłupek nawijany i drugi. Robi się taki duży otwór, a to wcale nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby tam dalej właśnie tutaj znaleźć tą nitkę, która jest trochę tam z tyłu i pod nią się wbić. To wtedy ładnie się to układa, więc celujemy niżej. O, ja nie robię tak tu, tylko o tu niżej pomiędzy te dwa półsłupki nawijane. Wtedy całkiem inaczej to wygląda. Jest bardziej to zbite i nie ma tego takiego dużego otworu.
No i mam już odpowiednią wielkość czapki. U mnie to będzie 21 cm łącznie ze ściągaczem. Pierwsze co, to zaznaczam sobie miejsce, gdzie rozpoczynam. To jest miejsce mojego startu, a widzę to po tym, na jakim poziomie mam tutaj ściągacz złączony. I teraz tak, zmieniam sobie szydełko na trójkę. I dzięki temu zabiegowi, dzięki temu, że mamy właśnie to mniejsze szydełko, będą też mniejsze, będziemy teraz dziergać po prostu mniejszy, bardziej taki ściśnięty ścieg. I to też spowoduje, że on nam się trochę tutaj zejdzie do góry. Teraz też będziemy pracować na półsłupkach nawijanych, tylko że będziemy je łączyć razem ze sobą, co oznacza, że pierwszy robimy nie do końca, drugi robimy nie do końca i dopiero jak właśnie one dwa będą, to będziemy je ze sobą przerabiać. Zaraz pokażę jak. Robimy narzut i tym razem nie będziemy wbijać się pomiędzy półsłupkami z poprzedniego rzędu, półsłupkami nawijanymi, tylko będziemy wbijać się o tutaj w te oczka, które mamy pomiędzy nimi. I zobaczcie, w tych oczkach, oprócz tego, że mamy tutaj pełne oczko i dwie pętelki, to pod spodem jest jeszcze nitka. Ona idzie tak trochę na skos, na lewą stronę, w każdym oczku, to widać, o. Więc nie wbijamy się pod tą nitkę, która idzie na skos, tylko pod samo oczko i robimy tak, żeby została ta nitka pod spodem. Czyli tak, narzut, wbijam się w oczko, przeciągam nitkę i stop. Narzut i idę do kolejnego oczka. I znowu przeciągam nitkę i stop. Mamy teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć pętelek na szydełku i dopiero teraz je przerabiamy razem. Gdy będzie nam ciężko przechodzić szydełko, to wystarczy tak kręcić i wtedy łatwiej ta nitka tam się przeciska przez pętelki. Teraz gdzie się wbijamy z dwoma kolejnymi półsłupkami nawijanymi, które przerobimy razem. Otóż wracamy z powrotem do oczka, które już tu jest przerobione, zobaczcie. Ono niby jest puste, ale tutaj z boku widać, że ta nitka poszła o tam i się połączyła z tymi z prawej strony nitkami i zrobiliśmy z nich półsłupki nawijane w jednym oczku. I teraz narzut, wracam z powrotem w to oczko. Przeciągam przez nie nitkę, mam 3 pętelki i stop. Narzut i kolejne oczko. Przeciągam, mam 5 pętelek, narzut, przeciągam. I zobaczcie, to jest to oczko, które zaraz będzie przerobione, a do niego będziemy wracać. O tu. Przytrzymam sobie tu kciukiem, jeżeli mi się uda. I przerabiam wszystkie. A jeszcze tu widzę, że pętelka. O, i teraz Teraz jest ok. To jest to oczko, które miałam przytrzymać. Więc teraz narzut, wracam z powrotem do niego, przeciągam, narzut, kolejne oczko, przeciągam, mam 5 pętelek, które przerabiam, narzut, wracam do oczka, które jest ostatnio przerobione, narzut, następne oczko. I znowu narzut, tu wracam do oczka, narzut, następne. Narzut, wracam, narzut, następne oczko puste. I tak pracujemy do końca, aż dojdziemy do znacznika. Tu mam znacznik, jestem już bardzo blisko końca, zrobimy tą końcówkę razem. Robię tak, cofam się do tego oczka, które przerobiłam przed chwilą, narzut i tam, gdzie mam znacznik, teraz się wbijam i przerabiam wszystko razem, czyli bez zmian. Teraz ten znacznik wyciągam, przekładam na oczko, które właśnie teraz mi się utworzyło i pracujemy dalej. Teraz po tym, jak już mamy znacznik przerobiony, że tak powiem, to zobaczcie, tutaj na tym rządku, który nam powstał z tego łączenia półsłupków nawijanych, mamy już oczka blisko siebie, więc będziemy każde już teraz przerabiać bez żadnego cofania się, tak jak wcześniej. Będziemy robić tak, narzut i teraz tutaj mam oczko pierwsze, wbijam się pod nie. O, i może jeszcze raz pokażę, bo chyba miałam za daleko ręce. Narzut, wbijam się pod pierwsze wolne oczko, już się nie cofam do tego ostatnio przerobionego, tylko pierwsze wolne, przeciągam, narzut i teraz łapię następne wolne oczko, o tutaj mam 5 pętelek, które przerabiam razem. I teraz znowu narzut. Nie cofam się tutaj, tylko mam blisko oczko. Tego w poprzednim rzędzie nie było, żeby te oczka były blisko siebie. One miały dość duże odległości, dlatego robiliśmy je tak, a nie inaczej, czyli cofając się jeszcze do tego oczka pierwszego, które było przerobione. I teraz znowu narzut i następne wolne oczko. 5 pętelek przerabiamy razem. Narzut, pierwsze wolne to jest to, nie cofam się do tego. Narzut i następne wolne, o tutaj. Tak przerabiamy cały rząd aż do znacznika.
Tak będzie wyglądać teraz ten brzeg. Drugi rząd, gdzie zmniejszam ilość oczek, skończony. Dotarłam tutaj do znacznika i przed nami ostatni rząd, który wykonujemy identycznie jak ten, który robiliśmy przed chwilą. Przerabiam tutaj pierwsze oczko, zaznaczam je teraz znacznikiem, to nowo utworzone. I teraz narzut, pierwsze oczko przeciągam i teraz następne oczko przeciągam. Mam w sumie 5 pętelek, które przerabiam. Połączyłam dwa oczka w jedno i znowu narzut, przerabiam, przeciągam, narzut, wbijam się, przeciągam i przerabiam wszystkie pętelki. Narzut, wbijam się w pierwsze wolne, przeciągam, narzut, wbijam się w pierwsze wolne, coś tu mam ciasno, przeciągam, przerabiam. I to jest nasz ostatni rządek. Jedziemy dookoła. Dobiłam do brzegu, wyciągam teraz taką większą pętelkę. Nożyczki nam się przydadzą. Odcinamy tylko taką trochę dłuższą nitkę, dlatego że tą nitką będziemy teraz pracować. Wyciągam końcówkę i teraz tak, wyciągam znacznik. Jeżeli komuś jest on potrzebny, to teraz w to ostatnie oczko wbijam się. I pierwsze oczko, które jest wolne, nieprzerobione, przeciągam przez nie nitkę, o tutaj od wewnątrz. Kolejne oczko przerabiam, znaczy przerabiam, w kolejne oczko wbijam się od zewnątrz i też przeciągam końcówkę. Potem znowu kolejne oczko od środka i tak na zmianę. Raz wbijamy się szydełkiem od środka, a raz o tu na zewnątrz. I znowu szydełko teraz będzie od środka. Można to zrobić igłą dziewiarską, pewnie idzie szybciej, ale jak komuś się nie chce albo nie ma, to może to zrobić właśnie w ten sposób. No i tak jedziemy aż do o tutaj znacznika, nie pomijając żadnego oczka. Jak już dotrzemy do ostatniego oczka, to wyciągamy znacznik, nie będzie nam w ogóle potrzebny. Można ściągnąć. Szydełko do środka czapki wkładamy. Tutaj do tej dziurki naszej przeciągamy końcówkę. To kółko oczywiście nam się rozejdzie teraz, więc ściskamy teraz tu w środku Wbijam się pod jakąkolwiek jakąś bliską nitkę, łapię za końcówkę, przeciągam, ale tylko tak, żeby zrobiła mi się pętelka. Zaraz, bo mi się tu rozwarstwiło. O, jest. Taka mała pętelka. I teraz przez tą pętelkę przeciągam końcówkę do końca. Tutaj palcami ściągam nitkę tak, żeby zrobił mi się supełek. O, zobaczcie, fajnie mi się trzyma. I tutaj jeszcze gdzieś tam pod kilkoma nitkami chowam tą naszą końcówkę, tak żeby bardzo ich nie rozciągnąć. Przydaje się właśnie to mniejsze szydełko też do tego. I potem, jak już tak poprzeciągam sobie, to znowu robię taką pętelkę jak przed chwilką, gdzie można zrobić słupek, czyli wbijam się pod nitkę, przeciągam małą pętelkę, narzut i przeciągam tak, żeby mi się całkowicie wyciągnęła ta końcówka. No i robię tutaj supełek. Jak jest za długa nitka, można oczywiście odciąć. Czapka jest gotowa. Ona fajnie wygląda, kiedy się założy to marszczenie, wtedy bardziej się prostuje. Jeżeli chcecie je ukryć albo ukryć o tutaj ten środek, no to proponuję doczepić sobie pompon. Tu mam akurat taki z dwoma nitkami. Te nitki można tutaj przeprowadzić i super będzie wyglądała ta czapka z pomponem właśnie, bo już sprawdzałam na innym modelu. No gdzie jest ta nitka? Nie mogę jej złapać. Jest. O. I zawiązujemy. Pyk, pyk. No i zakładamy na głowę. To by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik był dla Was inspirujący i wydziergacie taką czapkę dla siebie. Zanim odejdziecie od telefonów, od telewizora, od komputera, zapraszam Was do siebie na media społecznościowe, Instagram oraz Facebook Magda i Sznurek. Zapraszam też na Patronite, po wzory, których tutaj nie ma na YouTubie, i zapraszam na Buy Coffee. Pozdrawiam, do roboty!